Jesteśmy po sesji Operacja Polski Lek. To już kolejna sesja pod takim hasłem w wydarzeniu w Katowicach. Jakie wrażenia?
Wrażenia mieszane, to znaczy i dobre, i złe. Dobre dlatego, że warto cały czas mówić o operacji Polski Lek, czyli tak naprawdę o bezpieczeństwie lekowym Polski, a w związku z tym i polskich pacjentów, bo to jest temat, uważam, gorący i myślę, że ciągle niedoceniany w przestrzeni publicznej. A ponieważ mamy nowy rząd, nową administrację, więc myślę, że to jest nowe otwarcie i to jest ten dobry punkt. A te emocje po gorszej stronie mocy to takie, że próbujemy się dobić z informacją o bezpieczeństwie lekowym państwa od wielu lat tak naprawdę. I od kilku lat mówimy o tym dosyć intensywnie i mam takie wrażenie, że bezpieczeństwo lekowe państwa jest dzisiaj problemem przemysłu farmaceutycznego. A to znaczy, że idziemy w zupełnie nie w tą stronę, w którą powinniśmy pójść.
Czy w związku z tym powinniśmy myśleć o jakiejś specjalnej kampanii na rzecz bezpieczeństwa lekowego?
O tym nie pomyślałam, że to mogłaby być kampania, ale rzeczywiście być może, żeby otworzyć serca i rozumy, należałoby skorzystać z przestrzeni medialnej, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby dotrzeć do decydentów, czyli dzisiaj kierujemy swoje niepokoje w kierunku resortu zdrowia, kierujemy w kierunku rozwoju, ale de facto mówimy naprawdę o bezpieczeństwie lekowym, które jest w naszym regionie, regionie Europy, porównywalne z bezpieczeństwem narodowym, czyli z bezpieczeństwem militarnym. I myślę, że w ten sposób powinniśmy zacząć traktować ten problem. I oby się nie zadziało tak, że kolejny kryzys, który się pojawi, a wcześniej czy później już wiemy, że te czarne łabędzie nadlatują ostatnio dużo szybciej, aniżeli się tego spodziewamy. Więc jeżeli się pojawi ten kolejny czarny łabędź, oby nie, żebyśmy wtedy nie obudzili się trochę z przespanym czasem, bo o to, żeby budować bezpieczeństwo lekowe państwa, apelujemy od wielu, wielu lat i no ja mam nadzieję, że ta rozmowa i ten apel zostanie wysłuchane, bo światło w tunelu jest takie, że wszyscy mówimy o tych samych celach, czyli strategia Unii Europejskiej a propos farmacji, czy też deklaracje administracji państwowej, czy też deklaracje przemysłu farmaceutycznego, to są te same deklaracje. Zapewnić bezpieczeństwo lekowe Polakom, zapewnić dostępność leków w aptece i w szpitalu i dostępność to oczywiście jeszcze tani lek, na który muszą sobie pozwolić wszyscy Polacy, a nie tylko wybrani. Więc cele mamy absolutnie te same, tylko chyba rozmijamy się w takiej roadmapie, jak dojść do tego finału.
To jeżeli znamy cele, obawiamy się czarnych łabędzi, to jakie zagrożenie Pani widzi dla bezpieczeństwa lekowego Polski?
Zagrożenia są tak naprawdę już zdefiniowane od jakiegoś czasu, czyli przede wszystkim widzimy sytuację geopolityczną, jak zmienia się ta oś geopolityczna w dzisiejszym świecie, a pamiętamy, że dzisiaj dostawy substancji aktywnych do produkcji leków to przede wszystkim Azja i Chiny, czyli mówimy tutaj o tej osi chińsko-rosyjskiej, która jest dla nas dużym zagrożeniem. Widzimy, jak z tego powodu zmienia się również geograficznie handel, czyli dzisiaj duże regiony ściągają handel jak najbliżej siebie i właśnie lokują go u przyjaciół geopolitycznych, co oznacza, że powinniśmy bardzo szybko myśleć o lokalizacji pełnego łańcucha dostaw w Europie, w naszym regionie. I tu jest pytanie, jaki kawałek tego tortu dostanie dzisiaj Polska i czy w ogóle go dostanie, i czy my dzisiaj w ogóle rozmawiamy przy stole europejskim, gdzie w tej nowej mapie farmaceutycznej Europy jest Polska, bo my jako przemysł dzisiaj tego nie wiemy. Kolejne zagrożenia to są oczywiście kolejne pandemie, które jak wiemy są przed nami i tego nie unikniemy, a to wszystko się wiąże z załamaniem dostaw na rynek europejski, na rynek polski, bo to, że Europa dzisiaj jest silna w produkcji farmaceutyków, tak, to prawda. To, że Polska sobie dała radę z pandemią, tak, to prawda. Daliśmy sobie radę, bo produkujemy tutaj, więc mieliśmy tak naprawdę moce produkcyjne na wyciągnięcie ręki. Natomiast zapominamy o tym, że ta produkcja stoi na substancjach aktywnych i związkach chemicznych, których niestety w Europie nie mamy. I to jest nasz cel do nadrobienia no jak najszybciej, ASAP.
To mamy część zdefiniowanych wyzwań, mamy znane cele. Jakie konkretne rozwiązania możemy wdrażać, by poprawić bezpieczeństwo lekowe?
Konkretne rozwiązania trzeba przede wszystkim zacząć od rozwoju przemysłu, czyli to, co powiedziałam, musimy mieć dostępne linie produkcyjne, które w sytuacji kryzysowej są w stanie natychmiast przestawić swoją produkcję. Ale żeby tak się stało, to dzisiaj przemysł polski nie udźwignie tego ciężaru. Na jednej z sesji, w której uczestniczyłam jako panelista, mówiliśmy o tym, że wbrew pozorom to nie są gigantyczne pieniądze dla systemu, natomiast są to gigantyczne pieniądze dla prywatnego przedsiębiorcy. Więc proponuję skorzystać tutaj już ze wzorców, które podaje nam Europa na tacy, czyli chociażby przykład Francji, gdzie mamy partnerstwo publiczno-prywatne i gdzie prezydent Francji otwiera już pierwsze fabryki substancji aktywnych i pokazuje je z dumą, że to jest właśnie bezpieczeństwo lekowe nie tylko Francji, ale i Europy. I proponuję pójść w tym kierunku, czyli musimy inwestować w przemysł. Oczywiście nie jestem tutaj na tyle naiwna, żeby twierdzić, że cały łańcuch dostaw od początku do końca, czyli mówiąc językiem biznesowym end-to-end, będzie znajdował się w Polsce.
Ale musimy rozegrać bardzo dobrze tą partię z Europą. Musimy wiedzieć, w co inwestujemy, musimy wiedzieć, w co może inwestować Polska, gdzie jest nasza nisza i gdzie jest nasza specjalizacja, ażeby w sytuacji kolejnego kryzysu, który wcześniej czy później, a pewnie wcześniej nadejdzie, żebyśmy mogli korzystać z naszych mocy produkcyjnych i z naszego partnerstwa regionalnego. To jest na już i na teraz.
To zostajmy w kwestii bezpieczeństwa lekowego. Skupmy się jednak na jednym z obszarze tego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa kobiet. Kobiet, które są wpisane w DNA waszej firmy. Czy widzi Pani zagrożenia dla bezpieczeństwa zdrowia kobiet w kontekście właśnie bezpieczeństwa lekowego?
W kontekście bezpieczeństwa lekowego kraju na pewno takie zagrożenia się pojawiają, to bez wątpienia. Jeżeli mówimy o terapiach kobiet, mówimy o ginekologii, mówimy o terapiach menopauzalnych, mówimy o terapiach onkologicznych i mówimy o antykoncepcji. I niestety większość z tych terapii produkowana jest poza granicami kraju, więc jeżeli miałabym dzisiaj wskazać na ryzyka, absolutnie je widzę. Oczywiście liczymy tutaj na międzynarodową sieć naszych korporacji, które są najbardziej skuteczne w tego typu kryzysach, bo zarządzają bardzo przewidywalnie swoim biznesem. Niemniej jednak zamknięcie granic czy ograniczenie dostaw dotknie kobiety dokładnie w taki sam sposób albo jeszcze bardziej, aniżeli pozostałych pacjentów.
Wspomniałem, że zdrowie kobiet jest w DNA waszej firmy. To już możemy sobie bezpieczeństwo lekowe odłożyć na bok. Jakie działania podejmujecie na rzecz zdrowia kobiet?
No, staramy się tak naprawdę zabezpieczyć zdrowie kobiet od A do Z. Tak przynajmniej operacyjnie rozmawiamy o zdrowiu kobiet i o terapiach, czyli zabezpieczamy terapie ginekologiczne, menopauzalne, niepłodność, ale również antykoncepcję. Ale poza tym, wiedząc, jak dzisiaj holistycznie działa ten system, i zresztą dzisiaj też była o tym mowa na sesjach inauguracyjnych i mówili o tym dzisiaj ministrowie zdrowia, leczenie zaczyna się od profilaktyki, czyli ciągle niedoceniany obszar w naszym kraju. My tak naprawdę leczymy tylko wtedy, kiedy już jest rozpoznanie choroby, bardzo często w późnym stadium i wtedy, kiedy mamy ewidentny problem z dojściem do skutecznej terapii. A leczenie zaczynamy na początku profilaktyką. I co my robimy? Badamy potrzeby kobiet, odpowiadamy na te potrzeby. Trochę działamy za system, bo również organizujemy badania bezpłatne dla kobiet, szukając nisz i takich luk w systemie zdrowia. Tak naprawdę co roku oferujemy bezpłatne badania na terenach małomiejskich, wiejskich, a ostatnio również, i mam nadzieję, że o to mnie Pan pyta, ostatnio również dla kobiet niepełnosprawnych, bo to się okazało ogromną luką w polskim systemie.
I no, to jest taka sytuacja, z której Polska nie może być dumna, że zapominamy o tych naprawdę najbardziej potrzebujących, czyli niepełnosprawnych kobietach. I tylko jako przykład podam, że w Polsce jest około 160 gabinetów ginekologicznych, które są przystosowane do pracy z pacjentką niepełnosprawną. Liczby mówią same za siebie.